CaseDrop.eu. Sprawdź lepszy drop do końca stycznia. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Ulepszaj wygrane skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach i odbieraj darmowy bonus. Wypłacaj skiny błyskawicznie z ogromnego magazynu. Skorzystaj z linku w opisie i zgarnij darmową skrzynkę.
Cześć, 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 witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko, kolejny odcinek z Case Dropa i kolejny szalony odcineczek z tego względu, że dzisiaj znowu upgrade'ujemy razy 10. Tak, upgrade'ujemy razy 10. I dzisiaj upgrade'ujemy aż 15 skinów razy 10 o wartości, zaraz zobaczycie ilu, w sumie widzicie po miniaturce czy nie? A nie wiem, zobaczcie zaraz ilu. Oczywiście jeśli zostawicie pod tym materiałem 50 łapek w górę, robimy kolejny odcineczek tego typu i postaram się zrobić z 500 zł na jednego upgrade'a i zupgrade'ujemy jakieś 10 razy, zobaczymy, czy tam cokolwiek by wtedy siadło. Musicie po prostu zostawić 50 łapek w górę, nie? I będę mega zadowolony. A jak widzieliście z poprzedniego odcinka, poprosiłem was o 45 łapek w górę i się udało. 51 łapek w górę, jak tamten moment tutaj widzieć go o mnie. Więc propsy dla was, dziękuję. Oczywiście też troszkę zasługa może i mniej mojego live'a, na którym prosiłem i kazałem wchodzić i lajkować. <laughs> Heheszki, zapraszam na live'iki oczywiście. I co? Może zacznijmy. Gdzieś, zacznijmy. Gdzieś, dobra. Giveaway, 6 godziny, dzienny, tygodniowy, miesięczny, na który serdecznie zapraszam. Na stronie są te giveaway, dzienny bonus co 24 godziny. Język mi się łamie. Możecie sobie odebrać za monety, czy też co 24 godziny za free. Macie do zgarnięcia oczywiście złoto, znaczy pieniążki, jak i skiny. O też ciekawej wartości 10 groszy, więc szału nie zrobiło. Mamy też balans 1000 zł, na który wydamy na droższe skrzyneczki, szybka akcja i lecimy upgrade'ować, bo jestem mega ciekaw, czy coś siądzie. Doładować konto w pierwszy link w opisie, mój reflink, wbijacie, doładowujecie plus 20 do doładowania procent, czyli przy stówce 100 zł doładowujecie, dostajecie 20 zł dodatkowo i możecie sobie wbić. A, otworzę sobie może tą nową skrzyneczkę, która jest na stronie za 20 zł, bo dostałem po moim kodzie, oczywiście, po kodzie Niko dostałem, no to o, otwórzmy, zobaczymy, czy akurat my zdobędziemy jakiś profit. No, średnio bym powiedział, tak średnio. Mi akurat nie siadło, ale wam na pewno siądzie, więc korzystajcie, mordeczki. Dobra, mamy tysiaka do wykorzystania, a jeszcze jakie skiny upgrade'ujemy? Upgrade'ujemy Scouta Dragon Fire. <laughs> 355 zł jeden scout, więc mega, 15 sztuk mam tego. 5300. Zobaczymy, czy wyjdziemy na plus. Jestem mega ciekaw, czy w ogóle jeden upgrade. Jak jeden upgrade siądzie, jestem już spełniony, mordy. Jestem już bardzo spełniony. Zaczynamy, zaczynamy. 1000 zł do wydania. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajków, wbijajcie na Discorda, nagrywki z widzami dosyć często, gierki z widzami, teraz już nawet rozmowy robimy z widzami na Discordzie, bo dużo osób też jest nowych, które tylko nie korzysta z TS-a albo ma problemy i większość korzysta z Discorda, więc zapraszam tak samo na moje social media. Giveaway na emeczkę, ale słabo giveaway na emeczkę, tam macie na dole link w opisie do M4A4, więc korzystajcie. Dobra, przygody.
<clears throat> Kliknę chyba po jednej tak skrzyneczce sobie na razie. Tych droższych, może coś fajnego wypadnie. O, tak jakby na Asimowie się zatrzymał, byłbym mega szczęśliwy. Przyciszmy może trochę stronkę, żeby aż tak nie ryrało. No, wiecie, o co chodzi. Zapraszam też mordy na kanał Minecrafta, który jest też w opisie. Nowiutki kanał z Minecrafta, tam tylko będzie Minecraft. Na razie są zapisy z live'ów, są live'y dosyć często, robimy speedruny, gramy na serwerach, a za niedługo pojawią się już odcinki regularnie, 2 razy w tygodniu. Ale nie ten... <clears throat> Nie, o Jezus, chcę być szczery, no i powiem wam, że chciałbym wstawić pierwszy odcinek, jaki mój speedrun, który w końcu go ukończę. No i zrobię, co będę miał zrobić. Czyli skończę go i wygram tego, przejdę Minecraft, tak choć jeszcze nie przechodziłem, więc wbijajcie właśnie tam na kanał, subskrybujcie, bo mówię, nubek ze mnie, więc się dzieje BKS Fest. A też potrzebuję czasem dużo pomocy od innych, więc słownej. Po prostu wbijajcie. Na razie nic nam nie siada. Tanio skór nie sprzedam raz. Jakaś kosa chociaż, to bym sobie ją zostawił. No jakaś, no powiedziałem jakaś kosa, nie? I powiedziałem jakaś kosa. Jakby nie patrzeć, powiedziałem jakaś kosa. Miałem wydać jeszcze te... A, otwórzmy. Bo myślałem, żeby wydać na tygrysa, to jest ten na skrzynkę, ale chyba lepiej by było wydać na tygrysa. Mamy 70, dobra, otwieram jedną tygrysa i się zerujemy. Idziemy z tym na upgrader. Najpierw to zupgrade'ujemy tak, żeby jakaś koska fajna wyleciała. A później resztę będziemy szaleć. Znowu zwariowany odcineczek. Jestem mega ciekaw. Tygryska, dykryska, daj mi jeszcze jedną kosę. Proszę. Kurde no. Latam tą myszką jak szalony. Jak szalony. I uwaga. No jeszcze nieźle. Jeszcze nieźle, no ale trzy dychy, trzy dyszki. Czyli standardowo telefon, jak i na live'ach, tak i na nagrywkach. Co zrobić, takie życie? Muszę być troszkę pod telefonem. Ci, co mnie śledzą, to wiedzą dlaczego. Dobra, mamy trzy dychy. Więc skrzynia szampańska, trochę mnie zlagowało. Bum. Szampańska, ostatnia skrzyneczka, lecimy z tym na upgrade'y, ale syf wyleciał mi. Straszny niefart mam. Straszny mam niefart dzisiaj. Dobra, mam nadzieję, że będzie w ulepszaniu jakieś szczęście. Proszę chociaż, żeby jedno siadło, bo spalę moje całe 5000 zł. Ale pierwsze co chcę, to zaupgrade'ować sobie wszystko na jakąś kostkę. Razy dwa, razy półtorej, razy dwa. No nic, szaleć to szaleć, takiego karambita będziemy chociaż na zero. Na prawą, tak samo te upgrade'y, które będą, razy 10 cały czas na prawo i nie siada nam, o kurde, o kurde. Dobra, no to zaczynamy naszą zabawę. Ojej, oj, ojej. Nie chcę, ale muszę. <laughs> Razy 10. Co tu jest ciekawego?
Wiecie co? Tego Talon Knife'a, może Fade'a. W Star Traczku będziemy próbować. 10%. Niecałe. Balans mamy jakiś? Mamy. Dorzućmy. Dorzućmy. O. Bum. Leci. Czy pierwszy siądzie? Nie, nie siadł. <laughs> Jezu, jakie to jest, aż mnie serce boli, ile to jest pieniędzy tu. Ale nie, lecimy dalej, lecimy dalej. Kolejny. Kolejna próba. Dobra, masz cały balans. Och. Kolejna próba. Boże, kochani, to było 5300 chyba, nie? No nie, no już trzeci spalony, o kurde. Ajajaj, ajajaj. Krótki, ale zwariowany odcinek znowu. Nie wiem, kciuki będę trzymał. Albo, o, nosem. Opening nosem. Może się powiedzie. Uwaga. Puh, ale mnie to boli, że to nie siada. Fest. Kolejny opening nosem. A nie tu. O, to wszystko nosem zrobiłem, o. Ubywa skinów. No może na naklejkę, może naklejkę byłem szczęśliwsza. Nie. <clears throat> O, WP Fade? Razy 2 na prawo? Nie, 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 nie. To jest razy 10. Wszyscy cały czas jest razy 10. Ej, ogólnie będę spłukany. Będę spłukany, jak nic nie siądzie. Totalnie będę spłukany. Dobra, upgrade'ujemy dalej. Będę totalnie spłukany, teraz tak sobie zdałem sprawę. Nie ma żadnego balansu na zaś. O kurcze. No dobra, próbujemy. Jeden chociaż, proszę. Ajajaj, no proszę, no siądź. Jedno, jeden, jeden. Na 15 nic nie siądzie? No na 15 nic nie siądzie, no proszę. Nie chcę zmieniać strony. Chcę cały czas na tej prawej zostać. Kurde. Trzy ostatnie kliknięcia. I czy ja będę zerowany? Czy będę zerowany? O kurde! Ej, co to ma być? Co to ma być, ja się pytam. Może ten talon na mnie, ten autotronik. Ja cię chwyca. Ostatnie kliknięcie. Ostatnie kliknięcie i nic. I nic. No cóż.
Zerowany. <laughs> Zerowałem się. 15 skinów i nic nie się... O kurka wódka, co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Ej, no spaliłem wszystkie pieniążki. Nie mam nic siana. Zero. Nie mam nic w skinach. Zero. 25 zł mam. 25 zł mam. Ej, co tu się wydarzyło, to ja nie wiem. Mordeczki, jestem spłukany, no trudno. Odcineczek zrobiony. Postaram się jeszcze zrobić, jak wbijecie 50 łapek w górę. Postaram się jeszcze zrobić na te 500 zł. Ale to nie wiem w jakim czasie, czy muszę na razie pieniążki uzbierać jakoś. Ja cię kręcę, spaliłem wszystkie pieniądze. No trudno, tutaj też nic nie trafiliśmy. Widzimy się na kolejnym odcinku, nie zapomnij o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijaj na moje social media. Widzimy się już jutro, na razie, pa. Cześć, cześć!